Przegląd nowości w Pull&Bear, chodźcie ze mną. Do sieciówek wchodzą już powoli jesienne kolekcje. Ja jestem mega podekscytowana, bo ja kocham jesień i mam nadzieję, że dzisiaj znajdziemy trochę fajnych rzeczy w takich trendach jesiennych, ale najbardziej to liczę nad jakimiś fajnymi kowbojkami. Na samym wstępie witają nas takie skórzane trencze. Jest czarny i taki czekoladowo, trochę bordowy. W sumie nie wiem, jak mam Wam nazwać ten kolor, ale jest bardzo ładny. Ale ja mam coś takiego, że jeśli chodzi o trencze, to wolę te klasyczne. Może to kowbojki nie są, ale są one przepiękne. Ej, ja nigdy nie odważyłam się przymierzyć takiej bluzki z takim wycięciem na talię, a myślę, że może to spoko wyglądać. To co? Mierzymy. Ta spódniczka jest w ogóle przepiękna i są to spódniczko spodenki, to znaczy, że mają coś tam, wiecie, pod spodem, ale no jest strasznie krótka. No dobra, mamy pierwsze kowbojki, które zauważyłam, czarne i taki jasny zamsz, a mi trochę chyba zależy na ciemniejszej wersji. Wzięłam specjalnie torebkę, żeby Wam pokazać. O taki kolor mi chodzi, a ten jednak jest trochę taki bardzo jasny, ale nie mówię, bo są naprawdę śliczne. Jak mam być z Wami szczera, to od jakiegoś czasu zadziwia mnie to, że skórzane kurtki są aż tak ponadczasowe. Zobaczcie na tą skórę i w sumie zmienił się tutaj tylko kolor, chociaż w tamtym sezonie też tego koloru się trzymaliśmy, takiego, nie wiem, brązowego, ale no kurczę, wow. Ale ja nie ukrywam, że mi się to bardzo podoba, bo ja kocham skórzane kurtki. Nawet przez jakiś czas miałam na ich punkcie obsesję i kupowałam je notorycznie w lumpeksach, a później odnawiałam. Na punkcie marynarek też miałam obsesję, a tej marynarki kolor jest naprawdę bardzo ładny. W sumie ona jest taka bardzo klasyczna. I nie wiem jak wy, ale ja jeszcze takiej kamizelki ze ściągaczem nie widziałam. I powiem wam szczerze, że źle to wygląda na wieszaku. Boję się, jakby to wyglądało na kimś. Patrzę na tą kurtkę i się zastanawiam, czy jej przypadkiem nie było w tamtym sezonie, bo jest całkiem ładna i nawet mamy jej dwie opcje kolorystyczne, tą brązową i taką czarną. Teraz w trendach modowych, słuchajcie, wraca, może za czasów mojej mamy, trend na to, że w spodniach mamy ćwieki, jakieś, wiecie, takie błyszczące dodatki. Na dowód, proszę bardzo, mamy spodnie. One mnie akurat jeszcze nie przekonały do tego trendu, ale już się pojawiają. Mamy też long sleeve'y, ale jakoś te mnie do siebie nie przekonuje kolorystycznie. Ładniejszy jest w Bershce i ja go dorwałam. Jestem ciekawa, czy one powrócą, bo są przepiękne. Dobra, mamy więcej kowbojek i pierwsza propozycja to taka. No i mamy tutaj takie fajne ćwieki, tak to można chyba nazwać. Bardzo mi się to w ogóle podoba. No a druga propozycja to takie dość podobne, ale chyba troszkę dłuższe i bez tych ćwieków. Spokojnie, to, że skończyliśmy w przymierzalni, to nie znaczy, że wszystko obejrzeliśmy, po prostu ciężko mi było się z tym wszystkim przemieszczać. Przymierzyłam te kowbojki z ćwiekami i wyglądają tak i bardzo mi się podobają, tylko kurde, nie wiem, czy one nie są za krótkie, serio. Ale kurczę, no nawet do tej spódniczki fajnie to wygląda. Dobra, i mamy te drugie kowbojki, mówiłam, one są troszkę dłuższe, ale ja ich nie czuję. I są w rozmiarze 39, ten rozmiar też jest na mnie dobry, to jest ciekawe, ale no, nie za bardzo jakoś nie widzę ich. No i mamy ten top, który sobie wzięliśmy. Ja wzięłam sobie rozmiar S, jest w sumie idealny i wzięłam spodnie, które były obok niego, jako taki outfit, ale kurczę, nie podoba mi się. Jakoś na mnie nie wygląda to dobrze. Na innych dziewczynach, jak widzę tam na Pinterestie,